Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na klejenie listew przysufitowych razem ze mną, czyli pomęczcie się razem ze mną. Od razu Wam powiem, że kręcę też z tego filmik na TikToka, dlatego jak jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to serdecznie Was zapraszam, bo oni zobaczyli to pierwsi. Moje pierwsze <laughs> piękne wyczyny i pierwsze wyczyny w sumie z takimi listwami, bo nigdy wcześniej nie miałam z czymś takim do czynienia w ogóle. No ale patrzcie, jak już się wchodzi. Jezu, potrafię wam coś pokazać normalnie, czy nie? Jeszcze mam mało baterii, nie baterii, tylko... O, bateria też właśnie się przypomniała i mryga, ale karty mam nie za dużo, ale teraz ładnie wygląda, jak tak najechałam i z tym żyrandolem. Pięknie. No i tak właśnie se kleję, docinam, ucinam, doklejam to, co źle docięłam. No i tak się kręci biznes, także zapraszam Was na taki krótki urywnik z mojego klejenia. Niestety okazało się, że bardzo ciężko się to klei i nagrywa jednocześnie, także pokonało mnie to, ale mamy kolejną przyklejoną. Patrzcie, jak to zaczyna pięknie wyglądać. Zarąbiście. Jeszcze mi została druga część i będzie finito z samego klejenia, tylko niestety w tym kabelku cały czas idzie prąd jeszcze, także taka dodatkowa atrakcja przy klejeniu. No ale może nie kopnie. <laughs> Cześć, w sumie dawno się do Was nie odzywałam, bo mam pokazać właśnie przed chwilą, nagrać, jaki jest ładny zachód słońca. W sumie to nagram Wam też ogródek, bo dawno Wam nie pokazywałam, a trochę się tutaj zmieniło, także uznajemy może ten film jako metamorfozę ogródka.
<laughs> Powiedzmy, metamorfoza w turbanie. Jeszcze jestem cała czerwona w tym świetle, ale nieważne. Na koniec sezonu, bo dosyć długo nie nagrywałam. Pokażę wam, jak tutaj się urządziłam ogródkowo. No i tak, na pierwszy rzut oka widzicie jajeczko. Bardzo je lubię, naprawdę jest świetne. Jacuzzi, które tutaj właśnie stało, tu zamieniłam na taki zestaw wypoczynkowy z mrówki. Bardzo wam polecam, jest naprawdę super. I cenowo był naprawdę bardzo korzystny w przełożeniu na jakość wykonania, także naprawdę jest ekstra. Dywanik jest z Action za 3 dyszki, też jest naprawdę fajny, bo przynajmniej ma się takie wrażenie, że się stąpa po trochę takim czystszym, wiecie o co kaman. No i tak wygląda w sumie cała reszta. No i tak, tam mamy zasadzonego arbuza. Nie wyrósł, bo późno go wsadziłam. Tam ogórek, tu cukinia też nie wyrosła, bo późno wsadziłam. Tutaj są truskawki, które jeszcze mi rosną, a my już nie sezon na pewno truskawkowy. No i tutaj mam grill palenisko. Tam są pomidory, także może podejdźmy, wam pokażę pomidory, chociaż już sporo pozbierałam. I już nie ma ich za dużo na krzaczkach. No i na razie wyglądają one właśnie tak. Tego ostatniego krzaka od ziarenka hoduję, moi drodzy. No już biednie jest. Tutaj są mini pomidorki, tam mam wsadzoną różę. Tutaj jeszcze są kolejne ogórki. I tutaj jest jeżyna od sąsiadów. Tutaj też jest taki pnący, ładny krzewik od sąsiadów. I druga róża z Biedronki. Tutaj mam miętę, to jest sałata, oregano, nie oregano, bazylia chyba. <laughs> No i tu są jeszcze jeden ogórek. I tu są koktajlowe pomidorki. To już są biedaczki totalne, bo to już koniec sezonu. No i tutaj mam jakiegoś kwiata sobie na razie ucinam go i daję do przedpokoju. Także tak to wygląda. Jeszcze od drugiej mańki wam pokażę, jak to się przedstawia. No i tutaj mam daszek. Sobie jeszcze tylko zawiesiłam taką zasłonkę, bo od tamtej strony dosyć mocno słońce świeciło, także... A, no i tutaj mam jeszcze szklarenkę taką. Tak to się prezentuje, moi drodzy. No i na włosach teraz testuję hit z TikToka, czyli olej kujawski. <laughs> Jakkolwiek to brzmi.
Na to, żeby te włosy były takie ładniejsze i w ogóle powiem wam, że raz już to zrobiłam, naprawdę były całkiem ładne potem, także teraz testuję i robię to drugi raz. Jak na razie spełnia się to całkiem nieźle. No dopiero przed chwilą wyszłam spod prysznica, dlatego wybaczcie za to, że mam mokry łeb. Przejdźmy do haula z Action. Nie jest jakiś szałowy, od razu wam mówię. Nie no, tak między tymi kolanami to chyba jeszcze gorzej was trząsę niż w ręce. <laughs> Nie wiem. Szampon mi się kończy, teraz używam takich, wiecie, chamskich, zwykłych. Ten jest z Palmolive na przykład, Fresh and Volume Shampoo i tak dalej. A teraz trochę zużywam szamponów przez te olejowanie właśnie, no bo to trzeba lepiej trochę dobrać te włosy, także trochę więcej mi schodzi i właśnie dzisiaj skończył mi się szampon pod prysznicem, także musiałam dokupić już zastępstwo. Także postanowiłam, że zakupię właśnie tamten. Kolejna rzecz, jaką kupiłam, to jest taki otóż krem. Ja już miałam ze dwa opakowania w sumie go. Jest całkiem fajny, przyjemny, tani. Kupiłam sobie gumy takie obciążeniowe. Kiedyś miałam, nie wiem gdzie one są, nie mogę ich namierzyć. Także kupiłam nowe. Ciul, najwyżej będę mieć dwa razy więcej gum, których nie używam. No i są w takim woreczku, także to akurat fajne, można sobie skitrać. No i mamy trzy różne gumy, które tak o wyglądają. Tam ma ładny kolor. Miałam też kiedyś skakankę, też nie wiem gdzie ona jest, także kupiłam kolejną. Kupiłam jeszcze coś takiego i to jest Resistance Band Medium i to jest taka długa guma oporowa, może tak to nazwijmy. I tak jak tutaj ta babeczka ćwiczy, no to właśnie jest na takie różne ćwiczenia na cielsko. Tutaj jest taki spis, co można z tym robić i w sumie takie FBW trochę można zrobić właśnie z tą gumą, także nie wiem, będę testować, zobaczymy co to z tego wyjdzie. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa.